Proszę Państwa, nie wiem, czy pamiętacie, w czerwcu, to była, nie wiem, połowa czerwca, może koniec czerwca, kupiłam szałwię w sklepie ogrodniczym, tutaj w naszym pobliskim, niedaleko, moim ulubionym sklepie. I niestety jedyną nazwę, jaką miała ta szałwia na opakowaniu, było, że jest to szałwia giganteum. Ja przeszukałam chyba już cały internet i takiej szałwi nie znalazłam. Zapytałam tylko sprzedawcę, czy jest to szałwia jednoroczna, czy jest to bylina. I pan powiedział, że jest to bylina. Ja sprawdziłam w internecie, szukam już naprawdę gdzie tylko się da i rzeczywiście znalazłam taką roślinkę, która odpowiada i wyglądowi tej roślinki, którą kupiłam. No i ma oczywiście takie wymagania, które pan mi powiedział, że jest to bylina. I wygląda rzeczywiście, że jest to szałwia wieloletnia. Ja ją sobie posadziłam najpierw przy stawie, ponieważ tak na szybko chciałam gdzieś posadzić, a nie za bardzo wiedziałam gdzie. Rabata bylinowa była już ta mieszana zajęta, ale później zaczęłam, tak jak Państwu powiedziałam, szukać i wiem, że szałwia potrzebuje miejsca słonecznego i miejsca wilgotnego, dlatego tutaj rósł taki krzew, który tak naprawdę ładnie kwitł i to było wszystko z wiosną. Później zaś się rozrastał i tak nie bardzo wiedziałam, co z tym zrobić. Wykopałam go stąd i wydaje mi się, że jest to wspaniałe miejsce właśnie dla tej pięknej szałwi, która ma osiągnąć metr dwadzieścia wysokości, czyli ma być dosyć wysoka i raczej to się na pewno będzie zgadzało, ponieważ proszę spojrzeć, jeżeli Państwo pamiętacie ten mój film, ta szałwia była naprawdę maleńka. Ja ją tutaj posadziłam i to jeszcze nie tak dawno, też Państwu chyba pokazywałam. I ona błyskawicznie tutaj urosła. Ma naprawdę dużo miejsca dla siebie, dużo słońca, dużo wilgoci, ponieważ są tutaj liliowce. Podlewam razem z liliowcami i rośnie znakomicie. Proszę zobaczyć, jakie ma przepiękne, ciemnozielone, błyszczące liście. Pędy ma takie bordowe, sztywne, bardzo piękne. No i oczywiście te cudowne kwiaty. Ona cały czas, proszę Państwa, kwitnie. Ja jej nawet nie przycinałam, absolutnie. Ona wypuszcza co rusz nowe pędy i te główne, które są tutaj, i te boczne, i wszystkie pędy są kwitnące. Na początku, gdy pędy zaczynają e, kwitnąć, mają pąki kwiatowe, są w formie takich szyszek, bardzo ciekawe, ciemnoróżowych szyszek.
A później zaczynają się pojawiać przepiękne kwiaty różowe. Jest to naprawdę bardzo piękna, jeżeli jest to faktycznie bylina, bo tak mi pan sprzedawca powiedział i taki też opis znalazłam tej rośliny, że jest to bylina wieloletnia i raczej ma całkowitą mrozoodporność, ale tutaj jest takie miejsce zaciszne. Ja oczywiście będę ją jeszcze ściółkowała, żeby zabezpieczyć jej tutaj korzenie, żebyśmy znowu mogli ją podziwiać w roku następnym, ale widzę, że miejsce spasowało jej idealnie. Rośnie tutaj naprawdę bardzo pięknie i już jest bardzo wysoka. Myślę, że będzie jeszcze troszeczkę wyższa, ponieważ według opisu powinna mieć właśnie metr dwadzieścia. I myślę, że ona jest takim bardzo pięknym akcentem w ogrodzie, ponieważ jej kwiaty są różowe, natomiast tutaj, gdy zaczynają dopiero rozkwitać, są ciemnoróżowe i naprawdę jest bardzo ładny kolor i liście również są śliczne i pędy także, ponieważ są dosyć nietypowe, takie ciemnobordowe i też tworzą bardzo piękną, bardzo ciekawą tutaj taką dekorację i jestem bardzo zadowolona. Tylko wolałabym, aby rzeczywiście w sklepach były pełne nazwy roślin, bo wtedy każdy pyta, my pokazujemy te roślinki, wszyscy pytają, wszyscy chcą oczywiście znać nazwę, więc jest apel do tych, którzy te roślinki hodują, później sprzedają, żeby jednak zwracać uwagę na to, żeby rośliny miały nazwę pełną. Dziękujemy. A szałwia z bliska prezentuje się tak.